W tym filmie przedstawię wam masę zmian, które nadchodzą do Fortnite'a, od nowych egzotycznych broni, przez nadchodzące przedmioty, aż po darmowe skiny dla każdego gracza. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić, bo jest naprawdę masa rzeczy, która nadchodzi. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem i oczywiście jak ten materiał wam się spodoba, zostawcie tu łapeczkę do góry. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Okej, moi drodzy, także witam was bardzo serdecznie w giereczce i po raz kolejny będę generalnie właśnie troszeczkę grał i przy okazji opowiadał wam o nadchodzących zmianach i nowościach. I tak, jest to kolejny materiał z takiej, można by powiedzieć, że serii, no, bardziej luźnej i generalnie już niedługo wracamy do właśnie jakichś testowania mapek i tak dalej, i tak dalej, także spokojnie. Natomiast, no, mamy naprawdę bardzo ciekawe rzeczy, o których myślę, że no po prostu warto wiedzieć. Także zacznijmy sobie na samym początku od nadchodzącego skina Lary Croft i generalnie no to nie będzie to ta sama Lara Croft co kiedyś, no bo ta stara Lara Croft, która była dostępna kiedyś, generalnie była skinem tak zwanym karnetowym. No i jest ona po prostu karnetowo ekskluzywna, co oznacza, że no już raczej nigdy nie powróci. Natomiast otrzymamy nową wersję Lary Croft i będzie to jakaś wersja właśnie 2000S. Jak się okazuje, no to całość ma się pojawić w sklepie już naprawdę niedługo, ponieważ około dnia jutrzejszego, na moment jak właśnie ten materiał wlatuje, i dostaliśmy też przy okazji informacje na temat ogólnych, że tak powiem, cen właśnie całego zestawu. Także jeśli chodzi o cały pakiet właśnie Lary Croft, to będzie on kosztował około 2200 fałdolców. No i mamy przy okazji właśnie pojedyncze rzeczy, ale dokładniej mamy chociażby skina. Skin będzie za 1500, następnie plecak, plecak będzie za 300 fałdolców, następnie mamy kilof, który będzie za fałdolców właśnie 800, przy okazji no to malowanie, które będzie za 500, jak i również emotkę za 400 i otrzymamy również specjalnego Jeepa Wranglera, czyli dodatkowy pojazd Lary Croft, który będzie za 2000 fałdolców, także zapowiada się całość naprawdę bardzo ciekawie i wydaje mi się, że no dużo osób po prostu czeka na tą Larę Croft, natomiast no jak już mówiłem, oryginalna Lara Croft, która była kiedyś, no niestety, nigdy nie powróci, jest to w miarę, wydaje mi się, że zrozumiałe, no bo kurczę, no był to skin karnetowy, a Fortnite karnetowych skinów no po prostu nie przywraca, dlatego w tym przypadku w miarę to wszystko rozumiem. No i przy okazji my w tym momencie lecimy sobie na Wilcze Włości, żeby zrobić sobie tutaj bosika i przy okazji porozmawiamy sobie na temat nowych egzotyków, ponieważ generalnie no to mamy tak zwane black markety, no i w tych black marketach generalnie właśnie te egzotyki są, natomiast zaraz sobie przejdziemy do tego, tylko najpierw szybko ciachnijmy tutaj właśnie ziomali, tutaj mamy jeszcze drugiego i szybka eliminacja ze strzelby bań. O, tutaj lepsze coś dał, okej. No, jeśli chodzi o te black markety, to właśnie tam znajdują się generalnie te nowe egzotyki, natomiast no, znajdują się tam rzeczywiście, natomiast chwilowo są one zablokowane.
Tak, są zablokowane i jak sobie podejdziecie do takiego black marketu, to generalnie no to właśnie nie będziecie mogli, że tak powiem, z całości skorzystać i postaram wam się to zaraz pokazać, tylko najpierw przydałoby się w ogóle zrobić sejfik, no i niestety nie mam termitu, kurczę, no troszeczkę przypał. Dobra widzowie, znalazłem termit i w tym momencie robimy sobie sejfik, tylko że o, przy okazji mam jeszcze ping, naprawdę kozacko. Dobra, tutaj sobie eliminujemy tych ziomali. W ogóle bardzo ciekawa rzecz, patrzcie to, w sensie, czekajcie, tu musi się to pojawić. Jak macie Rocket Drilla, to jest naprawdę mega mocna sprawa, żeby sobie właśnie tutaj to szybko przewiercić, bo jak to się pojawi, to czekajcie, pokażę wam, to jest naprawdę mega mocne. Tylko najpierw tutaj muszą te ziutki sobie przyjść i generalnie, o, tutaj mamy coś takiego i patrzcie to, to tak szybko się to robi. I dobra, ja w tym momencie, o kurde, bo to jest ten boss, ja zapomniałem, że on tutaj jest, dobra. Robimy go w ten sposób i to chyba tak przejdzie, nie? On nie jest świadomy chyba tego, że ja mu w tym momencie właśnie zabieram prawie całe życie tym Rocket Drillem. Okej. O kurde, oj, kapkę chillu, kapkę chillu. Dobra, i dokończamy tym, let's go. I ten Rocket Drill jest OP, tak szczerze, on jest strasznie mocny. Dobra, i zrobiliśmy save. Zaraz przejdziemy sobie do Black Marketu, tylko przydałoby się tutaj właśnie zlutować wszystko. I w międzyczasie porozmawiamy sobie na temat właśnie tematu darmowych nagród, ponieważ, no jak się okazuje, Fortnite po ostatnim update'cie troszeczkę nas zaskoczył i do gry nadchodzi naprawdę wiele darmowych nagród i to już, moi drodzy, na moment jak wy ten materiał oglądacie. Tak, jak się okazuje, to już dnia dzisiejszego, czyli generalnie 14, od godziny 14 startuje po prostu coś, co nosi nazwę generalnie jakaś specjalna impreza ze znajomymi, w sensie, no nie impreza ze znajomymi, tylko napad na wiosnę, także tak to się nazywa. I generalnie, no to podczas tego napadu na wiosnę, tak, bo tak nosi nazwę to wydarzenie, możecie zdobyć naprawdę masę, ale to masę rzeczy. Jak się okazuje, będziecie tam mogli zdobyć przeróżne itemki, takie jak na przykład jakieś po prostu ekrany wczytywania, emoji i tak dalej, i wiem, to generalnie nie zachęca. Natomiast mamy podczas tego wydarzenia inne rzeczy, tylko najpierw lutujemy lamę i generalnie jeśli chodzi o te rzeczy, to mamy tam chociażby na przykład emotkę za darmo. Przy okazji no to plecak, kilof, jak i również darmowego skina. Tak, darmowego skina, czyli skina, który nosi nazwę Duplicate. Jak się okazuje, no to tym skinem Duplicate możecie sobie jak najbardziej pykać. No i w sensie będziecie mogli pykać, ponieważ chwilowo wiadomo, że jest on jeszcze zablokowany i na moment jak ja ten materiał wstawiam, to zapewne będzie około godziny 13:30 i około godziny 14, 14 marca, czyli dzisiaj o 14, całość powinna wystartować, także naprawdę, naprawdę mocarne. I generalnie zaraz wam powiem, jak możecie tego skinka sobie odblokować, tylko najpierw sobie tutaj ciachnijmy ziomala i przejdźmy do tematu egzotyków i zaraz przejdziemy sobie do tego, jak tego skina zdobyć, więc tutaj mamy, moi drodzy, oczywiście Black Markecik, myślę, że rzecz dość znana. I co, kupujemy sobie Chociażby nową pompkę i automat mityczną, bo czemu nie? I co? Coś tu jest jeszcze takiego fajnego? To jeszcze mogę kupić za tego Cornichon Coina. I tutaj, moi drodzy, znajduje się cały sejfik i jest on, uwaga, zablokowany. Jak tutaj widzicie, mamy napis odmowa, ukończ zadanie społeczności, karty magnetycznej banitów, by uzyskać dostęp. I po wejściu sobie oczywiście w właśnie taba, jak i również w zadania, mamy tutaj kartę magnetyczną i generalnie no to jako społeczność musimy łącznie okradać skarbce i gabloty po prostu w Fortnite i obecnie jesteśmy na 41% tego wszystkiego i za zrobienie właśnie 100% tego wszystkiego otrzymamy tą oto pierwszą kartę, także bardzo ciekawa sprawa. No i co, jesteśmy już prawie na półmetku i tak jak tam widać mamy na przykład chociażby tutaj mamy tego właśnie RPGa, przy okazji no to tutaj mamy też coś, nie widzę dokładnie co to jest, ale w tych skarbcach znajdują się egzotyki, więc żeby zdobyć do nich dostęp po prostu no nadzwyczajniej w świecie musimy robić sejfy i otwierać gabloty. Natomiast my wrócimy sobie do tematu właśnie wszystkiego, jeśli chodzi o darmowego skina, czyli Duplicate, bo wydaje mi się, że jest to najbardziej ciekawa sprawa i przy okazji dużo osób możliwe, że na przykład natrafiło na ten materiał, bo widzi, że ten skin został dodany, ale nie wie, jak go zdobyć. Jeśli o to chodzi, to będzie on do zdobycia dopiero za około 10 albo też 9 dni i generalnie, żeby zdobywać każdą poszczególną nagrodę, będziecie musieli wbić z jakimś właśnie waszym znajomym około 60 tysięcy expa, czyli niecały jeden level i po prostu będziecie musieli tak to robić każdego dnia, ponieważ generalnie no to wszystkie te wyzwania nie będą dostępne od razu. A skąd właśnie to wiem? Ponieważ podobno akcja była dostępna z Teslą Cyberpunk. I z Teslą Cyberpunk mieliśmy dosłownie to samo, czyli specjalne zadania, gdzie musieliście po prostu codziennie wbijać około 60 tysięcy expa, żeby odblokować jedną nagrodę i właśnie każdego dnia jedno zadanie jest tylko i wyłącznie doliczane i generalnie no to dopiero ostatniego dnia właśnie możecie zdobyć tą główną nagrodę, no i zapewne tą główną nagrodą w tym przypadku będzie skin Duplicate, także no niestety troszeczkę czasu będziecie musieli sobie poczekać. No i jeśli chodzi o właśnie wbijanie expa w Fortnite, to mam dla was moją mapkę, która nieco może wam pomóc tego expa wbijać. Na samym początku wpisujecie sobie w lupkę oczywiście hexokod i generalnie w tym momencie wchodzicie sobie w twórcy i możecie na przykład tutaj kliknąć serduszko, za to też dostaniecie 10 tysięcy expa. Następnie wchodzicie sobie na tą oto mapę i tutaj możecie ją też oczywiście polubić i dajecie sobie ją w grę prywatną. Okej, moi drodzy, i po wejściu na takową mapę oczywiście ją sobie po prostu odpalacie i generalnie no to muszę was tutaj ostrzec, ponieważ mapa jest w trakcie kalibracji, co oznacza, że troszeczkę osób musi na nią wejść i zrobić to, co wam zaraz pokażę, bo inaczej generalnie no to będzie troszeczkę przypał. Więc macie tutaj oczywiście nowe bronie, jakieś przy okazji nowe właśnie egzotyki, na przykład tą pompkę, generalnie parę innych rzeczy i na samym początku idziemy sobie dokładnie tutaj, mamy takiego oto bloba i generalnie sobie w niego właśnie klikamy E I jak zrobi to więcej osób, to szybciej będzie aktywowany exp i każdy będzie szybciej szczęśliwy. No i co? Wchodzicie tutaj, tutaj macie generalnie coś takiego i po 15 minutach możecie sobie ten przycisk klikać dosłownie w kółko i możecie go spamować i wtedy będziecie dostawali za to expa. Bierzecie sobie stąd M-kę i generalnie za eliminację tych kurczaków właśnie dostajecie expa. Natomiast jak już mówiłem, mapa jest w trakcie kalibracji, co oznacza, że troszeczkę osób musi po prostu na nią wejść i wtedy ten exp zostanie tutaj włączony. I no generalnie wydaje mi się, że będzie naprawdę całkiem niezły, bo ostatnim razem jak właśnie exp był włączony w jednym z sezonów, to mapa dawała generalnie około właśnie 3000 expa za jednego kurczaka. Także naprawdę bardzo ciekawa sprawa. No i no, na obecną chwilę niestety, no mapa po prostu przestała, że tak powiem, trybić, przy okazji ja ją też aktualizowałem. No i właśnie dlatego po prostu teraz expa nie ma, więc może on będzie włączony, mam nadzieję, że wbijecie chociaż na chwilę i nawet jakbyście posiedzieli tutaj te 10 minutek i generalnie postrzelali właśnie w te kurczaczki, to byłoby mi naprawdę bardzo miło i generalnie, moi drodzy, właśnie jak tutaj zostanie exp aktywowany, to wtedy no, będę miał dla was naprawdę bardzo wiele ciekawych rzeczy na tej mapie. Przy okazji cała mapa też regularnie będzie aktualizowana. No i ogólnie możecie sobie tutaj też pograć 1v1, bo za eliminację właśnie też dostaje się tutaj expa, za właśnie jak będziecie grali z jakimś znajomym, także jak najbardziej wam całość polecam. No i oczywiście też ten exp będzie losowy w zależności od każdej osoby. No i no, przykładowo generalnie jak sobie wejdziecie do tamtego pokoju i po prostu sobie właśnie będziecie strzelali w kurczaki, to nie każda osoba będzie dostawała 3000 expa, natomiast tak czy siak ten exp będzie naprawdę całkiem niezły, także wydaje mi się, że warto i co? Widzimy się na tej mapie, ja też na niej właśnie często sobie pogrywam, więc będziecie mogli ze mną zagrać też tutaj 1v1, jak najbardziej polecam. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja oczywiście byłem Hexo i wydaje mi się, że przedstawiłem wam całkiem spoko nowości. I to był jeden z ostatnich filmów z nowości. W sensie nie no, może będą jeszcze w przyszłości na tym kanale, ale wiadomo, że newsy głównie się pojawiają na głównym kanale i niedługo na tym kanale będzie znowu jakieś testowanie i ogólnie sprawdzanie błędów, także subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, ale ten film nagrywam w miarę na szybko, bo nie miałem po prostu pomysłu, a coś dla was chcę wstawić, żeby oczywiście nie było. No i co? Subskrybujcie kanał z dzwonkiem, zostawiajcie łapeczki do góry i w sklepiku nie zapomnijcie o kodziku hexokod. Co? To tyle. Cześć!